Uzależnienie od robienia trudnych rzeczy zaczyna się od chwili, w której człowiek przestaje negocjować sam ze sobą, czy warto podjąć wysiłek. Większość ludzi przegrywa te negocjacje każdego dnia, ponieważ nikt nigdy nie nauczył ich prawdziwej mechaniki dyscypliny. Miyamoto Musashi rozumiał tę tajemnicę kilkaset lat temu, kiedy jako młody wojownik wyruszył na pierwsze pojedynki. Wiedział, że człowiek, który szuka łatwości, traci swoją ostrość, a ten, kto uzależnia się od trudności, staje się kimś nie do pokonania. Współczesny świat nauczył nas, że komfort to nagroda, że szczęście to unikanie bólu, że sukces to dostęp do przyjemności bez wysiłku. Jednak to właśnie ten model sprawia, że nasza siła zanika powoli i niezauważalnie. Telefon, internet, szybka rozrywka i natychmiastowe jedzenie bombardują mózg dopaminą bez żadnej ceny. A człowiek myśli, że wygrywa, gdy w rzeczywistości przegrywa. Musashi nie miał takiego problemu. On wiedział, że każdy krok ku mistrzostwu oznaczał walkę z oporem, ból, dyskomfort, czasem głód i samotność. Ale właśnie te momenty budowały nie tylko jego ciało, lecz przede wszystkim jego ducha. Właśnie dlatego w wieku zaledwie trzynastu lat zabił swojego pierwszego przeciwnika w pojedynku, a później nie przegrał już żadnej walki. W jego filozofii nie było miejsca na łatwość, bo łatwość jest początkiem rozkładu. Kiedy dziś budzisz się rano i zamiast zmierzyć się z wysiłkiem, wybierasz drogę prostą, osłabiasz mięsień odpowiedzialny za podejmowanie trudnych decyzji. Każda łatwa decyzja jest jak ostrze, które tępi się z każdym uderzeniem. Każdy moment komfortu to powolna utrata przewagi, której nawet nie zauważasz. Dlatego pierwszą lekcją Musashiego jest uświadomienie sobie, że ból, trud i wysiłek to nie wrogowie, lecz sojusznicy. Człowiek, który uzależnia się od rzeczy trudnych, odzyskuje kontrolę nad własnym losem, bo tylko on potrafi robić to, czego inni unikają. I właśnie w tym tkwi jego przewaga, w gotowości do walki, gdy inni już dawno się poddali. Świat, w którym żyjemy, został zaprogramowany tak, aby uczył nas unikania wysiłku i poszukiwania natychmiastowej gratyfikacji. Od momentu, w którym otwierasz oczy, twoje otoczenie karmi cię wygodą i iluzją łatwego szczęścia. Telefon leży obok łóżka i wystarczy jedno dotknięcie ekranu, aby poczuć nagły przypływ dopaminy. Media społecznościowe, wiadomości, szybka rozrywka. Wszystko to daje ci krótkotrwałe uderzenia chemicznej przyjemności, które zastępują prawdziwe poczucie spełnienia.
Kiedyś człowiek musiał polować, budować, walczyć, aby zasłużyć na nagrodę. Musiał znieść ból, trud i wysiłek, a dopiero później doświadczał satysfakcji. Tak działał umysł przez tysiące lat, a sekwencja była zawsze ta sama. Najpierw cierpienie, potem nagroda. Dzisiaj system został odwrócony. Każdy komfort, każda aplikacja, każde udogodnienie daje ci przyjemność bez konieczności zapłaty w postaci wysiłku. Twój mózg nie odróżnia zdobytej nagrody od tej darmowej, dlatego traci zdolność do wytrwałości. Musashi rozumiał, że to właśnie trud był fundamentem wzrostu, dlatego dobrowolnie wystawiał się na ból i niedogodności. Nie szukał drogi łatwej, lecz tej, która hartowała ducha. Współczesny człowiek myli odpoczynek z lenistwem, a komfort z rozwojem. Wmawia sobie, że zasłużył na kolejną chwilę przyjemności, podczas gdy w rzeczywistości powoli zatraca zdolność do konfrontacji z tym, co trudne. Gdy przez długie miesiące wybierasz drogę bez bólu, twoja siła słabnie niepostrzeżenie. Mięsień dyscypliny zanika, a twoja przewaga znika. Dlatego Musashi uczył, że pierwszy krok ku wolności to odwrócenie tej logiki. Przyjemność nie może być początkiem, lecz nagrodą. Najpierw walka, potem smak zwycięstwa. Najpierw ból, potem satysfakcja. Uzależniając się od trudności, odzyskujesz utraconą równowagę, a twój mózg zaczyna na nowo rozpoznawać prawdziwą wartość nagrody. Większość ludzi myśli, że można pokonać słabość czystą siłą woli, lecz to właśnie ta droga prowadzi najczęściej do szybkiego wypalenia. Kiedy budzisz się rano i mówisz sobie: muszę ćwiczyć, muszę pracować, muszę się zmusić, w rzeczywistości tworzysz wroga we własnym umyśle. Twój mózg traktuje przymus jak zagrożenie, jak więzienie, które odbiera wolność. Im mocniej pchasz siebie do działania, tym silniejszy staje się opór. To paradoks, którego nie rozumie większość osób. Musashi wiedział, że człowiek nie zwycięża dzięki brutalnej sile narzucanej sobie, lecz dzięki sztuce płynięcia z nurtem oporu i wykorzystywania go. Podobnie jak woda, która nie uderza w skałę, lecz otacza ją i z czasem całkowicie rozpuszcza, tak samo wojownik uczy się działać nie poprzez wymuszenie, ale poprzez konsekwencje i płynność. Ten, kto próbuje od razu narzucić sobie skrajnie rygorystyczny plan, bardzo szybko pada ofiarą zmęczenia. Na początku czuje ekscytację, lecz po kilku dniach brakuje mu energii i motywacji. Wtedy pojawia się cykl porażki, silne postanowienie, krótki zryw, wypalenie, rezygnacja, poczucie winy i kolejna próba, która kończy się tak samo.
Musashi rozumiał, że prawdziwa siła rodzi się w harmonii między wysiłkiem a naturą człowieka. Gdy zmieniasz słowo muszę na słowo mogę, nagle to samo działanie przestaje być walką, a staje się okazją. Nie jest już karą, ale wyborem. I właśnie w tym tkwi sekret pokonywania oporu. Nie walczysz przeciwko sobie, tylko uczysz się prowadzić własną energię w odpowiednim kierunku. To podejście zmienia wszystko, ponieważ usuwa wewnętrzną bitwę, a wraz z nią wyczerpujący konflikt, który zwykle zabiera większość siły. Tak działa paradoks oporu. Im mniej walczysz ze sobą, tym łatwiej stajesz się zdyscyplinowany. Ból jest doświadczeniem, którego większość ludzi unika za wszelką cenę, ale to właśnie w nim kryje się największa transformacja. Miyamoto Musashi wiedział, że cierpienie nie jest przeszkodą, lecz materiałem, z którego buduje się siłę i mądrość. Człowiek, który całe życie szuka łatwości, na starość okazuje się pusty i pozbawiony głębi, podczas gdy ten, kto wielokrotnie doświadczał trudności, nosi w sobie ślady zwycięstw i porażek, które uczyniły go kimś więcej. Ból fizyczny podczas treningu, frustracja podczas nauki, porażka w walce – wszystkie te elementy są dowodem, że organizm i umysł pracują nad czymś większym. Jeśli interpretujesz te sygnały jako znak słabości, od razu chcesz się wycofać. Ale jeśli zobaczysz w nich proces budowania nowej siły, nagle ten sam ból staje się dowodem rozwoju. Mięśnie pieką nie dlatego, że są słabe, ale dlatego, że rosną. Umysł buntuje się nie dlatego, że nie potrafi, ale dlatego, że tworzy nowe połączenia. Właśnie w tym kryje się radość bólu, uczucie, które pojawia się, gdy zaczynasz rozumieć, że cierpienie nie jest karą, lecz bramą do przemiany. Musashi powtarzał, że wojownik nie trenuje po to, aby przygotować się na bitwę, ale że każdy trening już jest bitwą. W tym ujęciu ból staje się sensem samym w sobie, a nie środkiem do celu. To nie jest masochizm, lecz głęboka świadomość, że rozwój bez cierpienia jest iluzją. Każda umiejętność, każdy sukces, każda relacja wymagała w przeszłości trudności i to one były prawdziwym nauczycielem. Dopiero gdy człowiek zaczyna szukać bólu zamiast go unikać, odkrywa w nim radość przemiany. Wtedy nawet największe przeszkody stają się sojusznikiem, a cierpienie przestaje być powodem do zatrzymania się i staje się paliwem, które prowadzi dalej.
Dyscyplina, którą wyobraża sobie większość ludzi, to ciągłe podejmowanie decyzji i walka z własnym oporem. Każdego ranka zadajesz sobie pytanie, czy iść na trening, czy zacząć pracę, czy odłożyć telefon. Każda taka decyzja zużywa energię i w pewnym momencie dnia jej zabraknie. To właśnie dlatego tak wielu ludzi poddaje się wieczorem, sięga po śmieciowe jedzenie albo odkłada trudne zadania na jutro. Miyamoto Musashi rozumiał, że prawdziwa dyscyplina nie polega na nieustannym wysiłku i negocjacjach ze sobą, lecz na stworzeniu nurtu, który niesie cię bez wysiłku, tak jak rzeka niesie wodę. Obiekt w ruchu pozostaje w ruchu, a obiekt w spoczynku pozostaje w spoczynku. Człowiek, który codziennie zaczyna od nowa, zawsze jest w spoczynku i musi za każdym razem przełamywać ogromną inercję. Ale ten, kto raz wejdzie w nurt, odkrywa, że utrzymanie ciągłości wymaga mniej energii niż jej przerywanie. Dlatego Musashi powtarzał, że powtarzalność i rytm są ważniejsze niż wielkie zrywy. Nawet dwie minuty działania wystarczą, aby utrzymać ruch. Kiedy powtarzasz to każdego dnia, decyzja znika, a działanie staje się tożsamością. Nie jesteś kimś, kto zastanawia się, czy trenować, ale kimś, kto po prostu trenuje. Nie jesteś kimś, kto walczy z lenistwem, ale kimś, kto płynie własnym nurtem. Z czasem okazuje się, że trudne rzeczy stają się naturalne, a łatwe rzeczy przestają kusić. Nurt niesie cię dalej, a ty przestajesz polegać na motywacji czy chwilowej inspiracji, bo wiesz, że ruch sam w sobie budzi kolejne ruchy. To różnica między amatorem a mistrzem. Amator czeka na odpowiedni moment, a mistrz tworzy rytm, którego nie można zatrzymać. Tak rodzi się dyscyplina, która nie wymaga siły, ale trwałości i konsekwencji, a człowiek staje się częścią prądu, który nie zatrzymuje się nigdy. Musashi nie postrzegał swoich zasad jako oddzielnych elementów, ale jako jeden kompletny system, w którym każdy filar wzmacniał pozostałe. Pierwszym filarem była praktyka porannego ataku. Wojownik rozpoczynał dzień od najtrudniejszego zadania, zanim umysł zdążył wytworzyć opór i zanim ciało odczuło ciężar obowiązków. Kiedy jeszcze inni spali, on już trenował, a pokonanie demona o świcie sprawiało, że cała reszta dnia była jedynie konsekwencją zwycięstwa.
Drugim filarem było progresywne obciążanie. Musashi wiedział, że stagnacja oznaczała śmierć, dlatego nigdy nie kończył na okrągłej liczbie. Jeśli wykonał dziesięć powtórzeń, dodawał jedno dodatkowe, jeśli trenował godzinę, przedłużał ją o minutę. Te drobne przekroczenia budowały w nim siłę większą niż wielkie skoki, ponieważ uczyły go, że zawsze można zrobić trochę więcej, niż podpowiada głowa. Trzecim filarem było opóźnienie nagrody. W świecie, w którym łatwa przyjemność otacza nas z każdej strony, Musashi stosował odwrotną logikę. Najpierw ból, potem ulga, najpierw wysiłek, potem satysfakcja. W ten sposób mózg uczył się z powrotem właściwej sekwencji, która panowała przez tysiące lat. Cierpienie otwierało drzwi do nagrody, a nie odwrotnie. Kiedy wszystkie trzy filary działały razem, tworzyły samonapędzający się mechanizm. Poranny atak nadawał rytm, progresywne obciążenie uniemożliwiało stagnację, a opóźnienie nagrody oczyszczało system dopaminowy i wzmacniało dyscyplinę. Wystarczyło trzydzieści dni, aby człowiek nie poznawał samego siebie, bo codzienny nurt przemieniał go w kogoś, kto nie ucieka przed trudnościami, ale ich pragnie. System Musashiego był prosty, lecz bezlitosny, pozwalał rosnąć albo zmuszał do obumierania. Człowiek wybierał, czy chce żyć w powolnym rozkładzie komfortu, czy w ostrzu, które hartuje się codziennym cierpieniem. Łatwość kusi cię codziennie, ale to trud kształtuje twoją prawdziwą siłę. Musashi rozumiał, że życie człowieka to nieustanny wybór pomiędzy drogą miękką a drogą ostrą jak stal. Komfort usypia i daje iluzję bezpieczeństwa, podczas gdy trud budzi i czyni cię kimś, kto potrafi stawić czoła każdej burzy. Pomyśl o wojowniku, który całe życie unikał bólu i nie ryzykował niczego. Na starość zostaje mu wspomnienie spokojnych dni, ale wewnętrznie jest pusty, bo nigdy nie sprawdził, kim naprawdę mógłby się stać. Teraz pomyśl o człowieku, który przeszedł przez bitwy, porażki, samotność i głód. Każda blizna jest świadectwem jego odwagi, a każde cierpienie dowodem, że wybrał drogę trudną, a przez to stał się większy niż przeciętność. Radość płynąca z bólu nie jest szczęściem w prostym sensie, ale głębokim poczuciem sensu, że każda kropla potu, każda chwila wysiłku, każdy moment oporu zostawia w tobie coś, czego nikt nie może odebrać. To nie jest samo zadawanie cierpienia dla samego cierpienia, lecz rozumienie, że to właśnie ono jest bramą do przemiany. Kiedy twoje mięśnie płoną podczas treningu, to nie sygnał słabości, ale znak, że powstaje w tobie nowa siła.
Kiedy twoje serce bije szybciej z wysiłku, to nie ostrzeżenie, ale dowód, że twoja granica została przesunięta. Musashi mawiał, że prawdziwa droga wojownika to codzienny trening, który jest równocześnie bitwą i zwycięstwem. Nie trenujesz, by przygotować się do walki, ale trenujesz tak, jakby każda chwila była walką. Wtedy ból staje się radością, bo wiesz, że w jego ogniu hartujesz siebie. To wybór, który musisz podjąć każdego dnia. Albo uciekniesz w łatwość i powoli zgasniesz, albo zanurzysz się w trudności i staniesz się kimś, kogo nic nie złamie. Musashi wiedział, że sama radość z bólu nie wystarczy, aby utrzymać wojownika w ruchu przez całe życie. Potrzebny jest jeszcze nurt, coś, co niesie cię naprzód, niezależnie od chwilowych emocji czy nastroju. Dyscyplina, którą większość ludzi zna, to ciągłe decyzje, czy pójść na trening, czy rozpocząć pracę, czy odłożyć trudne zadanie na później. Każda z tych decyzji spala energię i z czasem człowiek poddaje się zmęczeniu. Musashi rozumiał, że decyzję trzeba zastąpić rytuałem. Wojownik nie negocjuje ze sobą, czy dziś ćwiczy, bo trening jest tak samo naturalny jak oddychanie. To już nie wybór, ale część jego tożsamości. W ten sposób powstaje nurt, który nie zatrzymuje się nigdy. Fizyka mówi, że obiekt w ruchu pozostaje w ruchu, a obiekt w spoczynku pozostaje w spoczynku. Człowiek, który codziennie zaczyna od zera, zawsze walczy z inercją, natomiast ten, kto zbudował rytuał, odkrywa, że łatwiej jest działać niż przestać. Sekretem wejścia w nurt jest prostota. Wystarczą dwie minuty, aby złamać opór i rozpocząć ruch. Nie musisz planować godzin ciężkich ćwiczeń. Wystarczy krótki początek, a reszta potoczy się sama. Dwie minuty stają się dziesięcioma, dziesięć staje się trzydziestoma, a zanim się obejrzysz, trudne rzeczy stają się częścią twojej natury. Musashi nie polegał na motywacji, bo wiedział, że motywacja jest jak wiatr. Czasem jest, czasem znika. Polegał na rytmie, który sam tworzył każdego dnia, aż w końcu to rytm prowadził jego. W ten sposób trudne staje się łatwe, a łatwe przestaje kusić. Wojownik nie czekał na odpowiedni moment, aby działać, bo rozumiał, że nurt sam jest źródłem siły. Jeśli wejdziesz do tego nurtu, nie będziesz już pytać, czy warto, bo działanie stanie się twoim naturalnym stanem.
Musashi tworzył system, w którym wszystkie elementy były ze sobą nierozerwalnie związane. Nie chodziło o to, aby znać pojedyncze zasady i stosować je wybiórczo, lecz aby żyć w rytmie, który dzień po dniu hartował ciało i umysł. Pierwszym filarem tego systemu był poranny atak. Wojownik nie czekał na odpowiedni moment, nie zaczynał od małych zadań, które nic nie znaczyły. Natychmiast po przebudzeniu stawał twarzą w twarz z najtrudniejszym wyzwaniem dnia. To właśnie o świcie, zanim pojawił się opór i zanim świat zaczął rozpraszać uwagę, wykuwała się przewaga. Drugi filar to progresywne obciążenie. Musashi nigdy nie pozwalał sobie na stagnację. Jeśli wykonał dziesięć powtórzeń, dążył do jedenastego. Jeśli przeszedł określoną drogę, dodawał kilka kroków więcej. Ten symboliczny gest przekraczania granicy budował w nim niezniszczalną wiarę, że zawsze może zrobić trochę więcej niż inni. Trzeci filar to opóźnienie nagrody. W świecie, w którym wszyscy szukają natychmiastowej przyjemności, Musashi wiedział, że nagroda musi być zawsze następstwem trudu. Najpierw walka, potem odpoczynek, najpierw pot, potem satysfakcja. W ten sposób mózg uczy się znowu właściwej sekwencji, w której przyjemność ma smak, bo została zdobyta, a nie dana za darmo. Kiedy te trzy filary zaczynają działać razem, powstaje system, który sam się napędza. Poranny atak nadaje kierunek. Progresywne obciążenie sprawia, że nie ma miejsca na stagnację, a opóźnienie nagrody chroni przed iluzją łatwego szczęścia. Po trzydziestu dniach człowiek przestaje być tym, kim był. Znika dawny nawyk wybierania łatwości, a pojawia się nowa tożsamość. Ktoś, kto nie tylko radzi sobie z trudnościami, ale ich szuka, bo wie, że tylko tam kryje się rozwój. Musashi uczy, że albo wybierasz trud i rośniesz, albo wybierasz komfort i umierasz powoli każdego dnia.